Jest młodą, energiczną osobą, która swoją pasję odkryła w szyciu i projektowaniu ubrań. Oczywiście mowa o Karinie Wedziuk. Tym razem projektantka zorganizowała dosyć specyficzny pokaz mody. Brały w nim udział nie tylko młode, piękne kobiety, ale również ich córki.
Dzisiaj zobaczyliśmy kolekcję Mama-Córka. Każdy projekt jest indywidualny. Staram się zawsze poznać klientkę, jaka ona jest, czy jest łagodna, czy szalona, na co mogę sobie pozwolić w projektowaniu. I to właśnie dzisiaj widzieliśmy. Skromne mamy, ale za to szalone córki. I odwrotnie, skromne córki, szalone mamy.
Pokaz mody był połączony z akcją mającą na celu ratowanie trzmieli. Każdy, kto chciał pomóc tym małym stworzeniom, mógł wziąć udział w licytacji budek dla tych owadów. Warto dodać, że pokaz mody był również połączony z Festiwalem Nauki organizowanym przez Gimnazjum nr 2 w Łukowie. A dlaczego Karina trafiła na ten festiwal?
Uwielbiam tą szkołę, uwielbiam nauczycieli, którzy mają ogromną pasję. Przede wszystkim ogromny ukłon dla pana Artura Baranowskiego, że chciał nas przyłączyć do tych budek trzmielowych. Jest to bardzo ważna sprawa i sądzę, że to, co robię, to jest moja pasja i dlatego jesteśmy razem, bo jesteśmy ludźmi z pasją.
Jak podkreśla projektantka, pokaz mody był pomysłem małej dziewczynki, Julii Walczak, której projektowała suknię do chrztu, a jej mamie do ślubu. Nie pozostało nam nic innego, niż życzyć projektantce kolejnych równie udanych i pomysłowych pokazów mody.